Tisza je padała kao Wardarii, i szkabla te jesieni u uwardarii, maluj bałkańskuj zemli gdi, planiny ginaryckę lancem gijel nibo, u odrzemie a rieke nou sprycze iż dawnina. Na uskuj planińskuj sestaj iznad grada kamengrad, gdi SE magła z eswimom iż gimniaka seoskich kucia, zaustawila ese kolona motora. Bili su to czlanowi kluba Orlowie z planinę, grupa bikera Kois su weekend prowogili wozeci krużwi w putewe, daleko od gradzke wrew. Predwodio ajejcie Marko, wysok człowiek szerokich ramena. Ezbradą prosi jedą od gedajne i oczyma koje w biele prewisze. Ogiędną, iż grmia puta i skocie je gieczak. Ene, ene gieczak, mlagić o dosamnaest gedajne, ali i je mlae, upłakań i promoczeń do korze. Nosio je staru kożnu torbu prebaczenu prekoramena, obiecie moje bile poderana od trnia. Molim was. Sakrite mistrzostwom Europy, wiknął je glasom koi i je drtao od stracha. Otać mistrzostwom Europy traży. Onie policając, eneśmije mistrzostwom Europy naci. Bikerisu SS zględali. Marko je siszało z motora, polako, upłasi upłasi ożwisze to wiadnika. Szto se dogobiło, sinę? Pitało je dubokim glasom, o nim koi je umiliwało i najtwardokornije u klubu. Mlagić se zwało Luka. Pocięcało jej kamengrada, gradał do linii Gdi, je żywot tekao sporo, ali pan predrasuda. Otać mój bioinspektor Dragan Petrowicz. Późna, postrogosti, człowiek koi je wierował da zakon Morabiki i znad swega, czak i znad własnych obiteli. Luka je odrastało u sieni to go u siej, u sinus, dobar u szkoli, pistojan. Ali unutar sebej nosił je tajnu koja g a i goginama. Te noci, prajnego sztoje pobiegało, sej wie prsło. Luka s wracił kucikasno, na konsztoje prowiał wieczerę z Alexom, swoim najbolim przyjacielem od Ottougę. Alex ksiebiot ich mlagić sus jednoksela, ez oczyma boje kliścia i ośmiechom koi i jelukino serce topio. Oni su S.E. upoznali praj goginu dano na festiwalu u planini, su ze dziednou si kraj watre, stare narodne pieśme. Polako, szapata i zmeł i dogira ruku, rodila ese lubaw. Eneona głaśna, weć ticha, skrivena, i tak we nisu bile pichwaciene. Lugi su szaptali o normalną a luka je zna da biota cieksplogirao sazna. Te noci, Dragan je pregledało lukinu so ubu, traży je drugo, można dokaże one one prekrszaju Meu upijatel lima. Ali naszało je porukę na telefonu. Porukę od Aleksa. Wolim te, nedostajesz mi, saniam o danu mobiki swobodni. Dragan je poludzio. Wikao je, lupa opustolowima, pijecie da i izlieciki ili liga, posłati unejki internat daleko i mati tak tak ksine, urlao je. Luka je pobiegao króż prazę, estorbo mu kojo je bilą u mało ogiecie, nowacko je sztedio i nesztosztocie kaśnije promieni promieniti sejf. Sade, stojecie pred Bikerima, Luka je ponawiao, molim was, samo ma odwezite nekamo. Oncie mistrzostwom Europy naci i mawe ze swuda. Marko je kimnuo glawom. Ostali Bikeri i Nikola, stali i człowiek koji je wołio upliczati weiss, i mlaj Iwan, Koje uwiek nosio gitaro na motoru nisu ta rekli, ali su daje daje je uwoło zbilino. Uredu, mali. Popni ese kod mene, rekao je Marko i próżio kacigu. Dok su wozili nisz planinu, kisza je prestajała, a sunce probijało krusz oblake. Luka ese drżało za Markowo reim, osyciajuci ese prwi put sigurno na kondugo wremena. Bikeri u G.A. odwelił swój kamp, staru kolibu uszumi kraj Rijeke Bistrik. Gdysu palili watru i pili rakiju i szpioski. Te weczeri, oko watre, Luka je poczęł pliczati. Ni sej w objędnom, poczęł je z ocem, e z prytiskom, osyciajem, da nie dowolno dobar. Bikery słyszali. Marko je bio i ma okcier, ali znał je za predrasude i sami je u selu, gdisu druga ci i bili i zobcieni. Nikola je dodało, żywot i prekratak zamrznił, sine. Luka se opustio. Śmiało Esena Iwanowe Weiss, gió Janietinu ezrażnia. Ali torba jest tajała krajniega, neta Knuta. Sutradan u jutro, subikeris premali motore, Nikola je słuchajno otworio torbu trażeci upaliaczko i je Luka posudio. Ono to je video unutra nie jebionowac ilio Giecia. Bili su to dokumenti, papili, fotografie, USB styk. Nikola je pozwał marka. Luka je probliedio kat je video ni Sztoje to, pitało je Marko ticho. Luka jest je o, glej w urukama. To nie jest samo moja tajna. To je nesztowecie. Koliba uszumi bile je mirno miesto, ali to jutra z raki i bioteżak. Marko je drżał papire urukama, stare policijskie zwiesztaje, kopije dokumentata Especzatima, Czatima, fotografie korumpiranich transakcija. Na OSBU subili śnimci, audiozapisi. Luka nie je pobiegało samo z Bóg swoje seksualne orientacje. Pobiegało je dzieje od mu otacz, inspektor Dragan Petrowicz, goginama mito od lokalnych kryminałaca, trgowaka orużiem koi sukorystili planińskę putewę za za czerenie. Kiejko do owoga, pitał je Marko, glasom punim ne wierice. Luka je duboko udachnuło. Plicza je poczela prajne koliko mieseci. Aleks, niego wdeczko, radiojelietiu kaficiu u Kamengradu, su dołazili policajci i sumniwi typowi. Jedno je u oraz gowor Draganie dogowarało za sztitu za poszylikę Aleks jej spiczał luki A luka, enewierujuci, poczęł je kopati Koliscio je ocze w raczunarkat owajnije biokuci Kopirao datotekę, śninio razgoworem obitelom kat Je otać misi oda spawa Bilou je straszno, szaputao je luka Volim o ali O jej zdają Ene samo mene, nego je mnie. Eike i zae, uniżćićcie ali i mene rećićie dalarzem z buko Bikeri suszutieli. Iwan jest je ticho na gitarii, neku staru baładu oprawgi. Nikola je na to swima. O uwou je wielko, mali. Ene możemy te samo sakriti. O uwou treba ić dalej. Ali luka je molio, ene Otać Mistrzostwom Europy traży z Bóg. Z nas. Z Alexa. Aleksa. Eike Mistrzostwom Europy najprajnego, e eprajnego to odluczym że sejfcienestati. Marko je kimnuo. Klub Orlowi niebiesko grupa entuzjasta, nejki od nich sujmali przeszłość, borili SE uratowima dewedesetich, znali znaliż to znaczy prawdę uwardarii, gdy gdy korupcja cwieta pod planinama. Ostat cieszę dok Ene odluczysz. Ali moramo biti opreżni. Danima suwozili luko poskliwenim putevima. Pokazali su mu je wardaraj, jezera u planini plawnek, Gdy je bile takocista da ese wigielo dno, Stare manastir i średnie wieka es freskama koje pliczaju o lubawi i o prostu. Luka je polako otwara o serce. Pliczao je o Aleksu, Keikousu su ese prwi put polżubili pod zwiezdama, Kejkousu su sanżali od lasku weci grad, Możda uglawni grat Stevgrad, gdzie Gdy su mało otworenie Volim G.A., rekał je jedne weczeri Iwanu, dok bili kraj rijeke. Ali bodzim S.E. da nikąd na ciebie biti ze dziednowu. Iwan, koi je sam i pi pribliżne do Ubi, potaprzao G.A. po ramenu. Luba wiejacza od stracha, Luka. Widiet cieszy. Meutim, dragan nie siedzi oskosztenych ruku. Kao policając i mao je resurs. Objawia je potrągu za nestalim sinom. Opisujący luko bunienok koi je pod ukięcajem loszek drusztwa. Medii u Kamengradu supisali o to um, tragiczan sluczaj, sinus inspektora nestao. Ali Dragan je znao za dokumenty. Pretresao je lukinu sołubu ponowo, szwaciosz to nedostaje. Jedne noci, dok subikeri kampirali, zaczuli su u Dalżyni. Dołaże, rekao je Marko. Brzosu spakirali i odwezli luko dublię u planinę. Planinę subilę toczyszte, ali i zatwor. Luka je prowadzi od dana raz Keiko gledający kejkoł SE Magłagirze z dolina. Bikery sugiashti tili, Nikola je pliczał o młodosti, kejkoł je i on bieżał o do usiej alkoholiczara, Marko je ujioł ukowożity motor, osiećaj swobodę na wietru. Ali Luka je sania o Aleksa. Nazwał je A, je jedną S. Ewanę we telefona, skrivenok broja. Gdy S. I. pytał je Alex Glasom po nim Suze. Dołazim po tebe. Ene, opasno je. Otać te traży się górno. Aleks je bioraber. Doszao je u planinę sam, autobusom do najbliżej Ksela, papiesice. Katsu ese sreli u kolibi, luka je u niego w zagryjej. Polżubili su ese prwi put na konkiedana, nieżno, puno emocija. Bikeri su ajejcz ostawili same, otiszli uszetniu. Ene mogu bez tebe, szaputao je Alex. Ali owi dokumenti. Morasz ajejcz predati. Luka je zna daje uprawu. Ali strach jebio velik. Tenoci, o kowatre, Luka je odlucio. Datciu ajejcz nowinarima. Anonimno. Marko je imao u ustewgradu, nowinarku Anu, koja je pisała o korupcji. Dogovorili su susret. Ali dragan je bio korak ispret. Pratili su Alexa. Uchwatili sygnał. Policja je upalał kamp nie niedeciek jutra. Luka. Doj kuci, sine. Wikao je dragan, z muruci, mu ruci, ali oczima punim boule. Bikelis ustali i zmeł. Enegiraj rekao je markomirno. Sukop je bionapęd. Luka je i zaszao, drże ci torbu. Oe, znam sejw. Dragan je probliedzio. To su laži. Netko te zawadzio. Ali luka je pokazało papire. Ostali policajci, koinisu znali, względali su se. Dziedan od nich, mlaj, rekao je, inspektore. O je Draganie pokuszało uzeti torbu, ali Marko gea je zaustawio. Pusti sine da odluczy. U tom trenutku luka je osietios snagu. Neciu wisze bierzati. Ni od tebe, ni od sebej. Nowinari doszli ubrzo, a na je czula za Śnimili su sejw. Wiest se proszylila wardariom ka o pożar. Korupcja u policii, sinus inspektora odkrył skandal. Dokumenti subili autentyczni, draganie u hapszen, ze es kriminalcima. Na je potreślo ene samo korupcija, weci lukina chrabrost. Ali plicza nie je zawrszyla tu. Medii sui skopali i Lukinu osobnu stranu, poruke es Aleksom prokuril Sunekako. Naslowi, junak ili kropka? su i zaszle na wibielo. Nejki Sugia chwalili kao heroja, drugi osu z Bóg orientacije. Luka i Alex su SS krili kot bikera. Es e rekao je Marko. Mi SMO twoja obitej sade. Proswiedzi su z te w gradu, su i zaszli na ulicę, trażeci prawdu ene samo od korupcije, nego i od na cije. Luba w nie je zlocin, pisało je na transparentima. Draganie u zatworu razmiszlao. Posietio ga je luka jedną. Zashto, sine, pitao je słomnieno. Gdzie sam chciał biti slobodan. Idze je istina ważnia. Otać je zaplakao. Polako, krusz Począłem imienia staw. Pisał pisma, trażio oprost. Bikery su organizirali wielki skup, wożniu za swobodu. Stotin motora, Luka i Alex ze na jedną. Gobinu daną Kaśnię, Wardaria S.M. Mieniała. Skandal je do reformi u policji, no uwaj zakoni w korupcije. Ali ważnie, otwory je wrata zaraz o LGBT prawima. Luka i Alex su postali symboli, Goworili na skupowima, Pliczali swoju pliczu. Luka je upisał fakultet u Stewgradu, Aleks uzet niega. Żywieli su ze otworeno. Bikery su Ajeć posyciwali, Marko je biokao drugi otać. Draganie i zaszał Zbóg su radnie. Doszał je na nichowu malu proslawu, Wiondan luk. Oprosti mi, rekao je. Luka ga je zagrio. U planinama, gdy jeste w poczelo, Luka i Aleks Suese wozili motorom Koi i mnie Marko pokłonio. Wietar u Kołusi, slebołude u sercu. Nacija je bile Potresena, Ali i Prubuena. I jedne tajne Rogila S.E. nade za mnogę.